Dobra, nieważne.
W takim razie życzę szczęścia.
Myślałem, że to może jakiś kupiec jest. Albo coś, na przykład jakieś, ale tam coś jest. Dobra. Sprawdźmy. Bo na żółto jest to oznaczony.
Mogę cię czymś zainteresować? Mam największą kolekcję używanej broni i zbroi aż do Val Royeaux.
Używanej? Niech no spojrzy.
Oczywiście. I pamiętaj, że na wszystko daję wieczną, 24-godzinną gwarancję Faryna.
O, miło. Dobra, to wrócimy do niego, jak coś się popsuje. <laughs> Co ty masz? Jakiś śmieszny topór. Miecz Qunari. Miecz Qunari. Fajnie musi wyglądać. I czy to masz jakąś coś ciekawego? Arcymistrzowska runa srebrnorytu. Plus 10 do obrony przeciwko mrocznym pomiotom. Może być dobre. To kupimy sobie to. O, nadzwyczajny topaz. Świetnie. Portret dziewczyny pasącej gęsi. Też będzie dla Shell. Świetnie. A my sobie przez to sprzedamy teraz te pociski i rzeczy, które znaleźliśmy na pomiotach. Tak jest. Jeszcze jad i zieleniec. Świetnie. No. I dajmy te prezenty Shell. Ciągle ją przeklikuję. Nadzwyczajny topaz.
Bardzo, bardzo ładnie. Ha, mam to zatrzymać, tak?
I co, mamy już przychylność?
Dobrze.
Mamy już przychylność, świetnie. Shell zgadza się. I natchnienie. Jest, mamy już pierwszą umiejętność. Co ona ma takiego? Fabuła, natchnienie. Niewielka premia do siły. Świetnie. No, ona będzie za to coraz silniejsza. To mi się podoba. To może mamy save'ik. I ruszamy sobie do
Król Logen.
Beata, ta ziemia jest zarządzana przez niezawisłych królów krasnoludzkich.
bramy.
Nie wolno mi nikogo wpuszczać.
Król Logen żąda posłuszeństwa deshirów, lordów, czy jak tam nazywacie tych z kongresu. Jestem jego osobistym posłańcem.
Nie obchodzi mnie, czy jesteś jego posłańcem, czy podcieraczem dupska. Póki nie zadecydujemy o sukcesji, tylko krasnoludy mają wstęp do Orzammaru.
Muszę porozmawiać z waszym królem, to pilne.
Nie ty jedna. Jeśli nie wpuścili mnie, to nie wpuszczą nikogo.
Orzammar nie ma króla. Endrin Edukan rozchorował się z rozpaczy po utracie synów. Niecałe 3 tygodnie temu powrócił do kamienia. Kongres głosował już stuzin razy i wciąż nie wybrał następcy. Jeśli nie dogadają się prędko, grozi nam wojna domowa.
Gdybyśmy grali krasnoludem na początku, to wszystko by się wyjaśniło, dlaczego ten syn zginął. Właśnie my bylibyśmy tym synem króla, który teraz zmarł. I chyba najciekawszy początek ze wszystkich w Dragon Age'u. No ale wybraliśmy człowieka.
Jestem szarą strażą. Ten traktat zobowiązuje Orzammar do udzielenia mi pomocy. Nadciąga plaga. Dobra, muszą się zjednoczyć. Szare strażnicy potrzebują krasnoludów, swych dawnych sojuszników.
Strażnicy zabili króla Cailana i o mało nie doprowadzili Fereldenu do zguby. Król Logen wypowiedział im wojnę.
Faktycznie, to królewska pieczęć. Co oznacza, że to sprawa międzynarodowa, a zatem sprawa kongresu. Przechodź, szara strażniczko.
Wpuszczasz zdrajczynię? Obcą? W imieniu króla Logena żądam, byście wymierzyli sprawiedliwość tej plamie na honorze Fereldenu.
Zastraszanie. Zmykaj do swojego fałszywego króla. Krasnoludy nie będą go dzisiaj słuchać. Może go zabijemy, wiecie, po prostu? Może jakiś sprzęcior będziemy albo coś takiego. Wystarczy dobądź broni, <laughs> jeśli taki hardy.
Dobrze. To ja jestem posłańcem króla Logena.
A zabijajcie się jak chcecie, tylko do jasnej cholery nie na moim progu.
<laughs> Dobra, zejdziemy trochę niżej w takim razie. Shell, rzuć się na nich, niszczyć, palić, grabić. No mało ich tu. Ale trzech. Dobra, ty na tego. A ty z kolei włącz może bohaterski atak. Bojowe sojusznika. I na Shell rzucimy.
Jak sobie życzysz.
A ja się zajmę magiem.
Szlak. Uczynię.
Świetnie.
Jak zechcesz.
Bez problemu sobie poradzą wszyscy.
Moja magia szybko sobie z nimi poradzi. Nie będzie litości.
Bardzo szybko teraz zabiję Claire na tych sztyletach. Najlepsza broń jak na razie. Zdecydowanie. Świetnie. Pół suwerena zdobyliśmy.
Tak uczynię.
Okład leczniczy też się przyda. I zestaw do leczenia ran. Bardzo fajnie. Opłacało się ich zabić. Choćby dla takich pierdół, ale się opłacało. I trochę doświadczenia zdobyliśmy.
Wyświadczyłaś mi przysługę. Ten kretyn Imrek szczekał tu od tygodnia. Wszyscy ludzie są tacy? Możesz wejść do Orzammaru, szara strażniczko, chociaż nie wiem, czy znajdziesz tu pomoc.
No. Orzammar jest świetnie zrobiony. Coś jak połączenie tego, co widzieliśmy w filmie Władcy Pierścieni z paroma innymi motywami.
Atras Dwala, strażniczko. Dobrej podróży, strażniczko.
Szczególnie przypomina Morię. Bardzo fajnie zrobiony jest.
To coś pięknego, córko. Jeśli będziesz ciężko pracować,
50 PD. Patroni. A, krasnoludy mają swoich patronów. Oni wierzą w jakby, że ich dusza wywodzi się z kamienia i później do tego kamienia powrócą.
Więc i mają coś takiego jak patronów, czyli starych krasnoludów, którzy już odeszli, ale nadal czuwają jakby nad swoim
Dlaczego nazywasz mnie starszą czarodziejką?
To oczywiste,
rodem
Zrobię to.
bo ona jest fioletowa i jest z niej prawdziwa hiena.
i resztą popleczników.
Więc jesteś zwyczajnie przekorna. Na pewno potrafisz wznieść się ponad to.
Magia. Siły woli bym ci dał. Teraz. I wreszcie mamy uzdrowienie duszy. To będzie pewnie dobre. Tak, zdecydowanie uzdrowienie duszy weźmiemy.
Nie mam zbyt wielu rozrywek.
No jeszcze się zmieściło.
A skoro tak wielu mówi o mnie pergolem,
Pergole. Mocny okład leczniczy. Silny. Tutaj jest ten średni i mały. Dobra, będzie łatwiej nią dowodzić.
odpłacam pięknym za nadobne.
A, dobrze więc. Ale możesz przynajmniej używać innego przymiotnika? Nie chcę, żeby wiek był moją najważniejszą cechą.
Jak sobie tego życzy, grymaśna czarodziejko.
Ach, poddaję się.
<laughs> No dobra, Wynn jest osamotniona w boju już z Alistairem i Shell. No i tutaj oni organizują, mają wielką arenę, taką fajną, później na którą wpadniemy oczywiście. Dzięki niej organizują różne turnieje właśnie ku czci patronów.
To kongres wynosi króla do władzy, a król wybiera swego następcę. Pokrewieństwo o niczym nie decyduje.
Lub gdy jak teraz ktoś próbuje wykorzystać kongres do przeprowadzenia przewrotu. Kto wie, co mój ojciec mówił na łożu śmierci, gdy był przy nim ten uzurpator Harrowmont.
Każę cię wtrącić do więzienia!
Ta sytuacja cię przerosła!
Rozdzielcie Deshirów w diamentowym zakątku. Nie pozwolę, by Bhelen wzniecił powstanie.
Nie mów tak o tym, który powinien być naszym królem!
Tak, widzicie, jak wyglądają sprawy w Orzamarze. Ten gość właśnie z brązową brodą byłby naszym bratem, gdybyśmy
Żadnych bujek w dzielnicy gminu, szczególnie na oczach obcych.
grali krasnoludem.
Waeta, powierzchniowcu. Możesz wejść do dzielnicy gminu, ale znaj swoje miejsce. Strażniczka czy nie, chcę mieć tu porządek.
Naciąga plaga, potrzebuje pomocy Orzamaru.
Problemy powierzchniowców. Cóż, nie mamy króla, który by cię wysłuchał. Możesz przyłączyć się do tych krzykaczy z kongresu w Diamentowym Zakątku, jeśli chcesz. Banda Deshirów kłóci się o piach. Bhelen, Harrowmont, czym oni się różnią? Patrona wśród nich nie znajdziesz.
Czy Bhelen i Harrowmont są tutaj najważniejsi?
Pozamykali się w domach, tak się boją siebie nawzajem. Jak widziałaś, utrzymanie porządku wśród prostego ludu to ryzykowna robota. To nie miejsce dla możnych panów. Bhelen przemawia poprzez swojego przybocznego, Wartaga Gaworna. Znajdziesz go w kongresie. Lorda Harrowmonta reprezentuje Dulin Forender w jego posiadłości.
Wspomniałeś o patronach.
Powierzchniowcy nie wyznają patronów? Wszyscy zagubiliście się w niebie. To najlepsi spośród nas, uznawani za żyjących przodków. Jeśli naprawdę musisz być naszą strażniczką, to chociaż nas poznaj. Idź do rzeźbiarza wspomnień w skulptorium. To jedyna dobra część diamentowego zakątka.
No dobra, czyli czas już na nas.
Ano, czas na ciebie.
Więc tak, w Orzamarze mamy następujące możliwości. Możemy albo poprzeć tego Lorda Harrowmonta, tego siwego, albo możemy poprzeć Bhelena, tego z brązową brodą i to będzie wtedy zły wybór. Niby dobrym odpowiednikiem jest to właśnie Lord Harrowmont. Okej, czyli gdzie byśmy się teraz udali? Tu mamy Findia, brat Murkley, Dagna. Dobra. Importowane towary, diamentowy zakątek, zbrojownia, oberża, kurzowisko nie, kurzowisko to jest coś w rodzaju slumsów, to na razie nie będziemy szli. Tu mamy arenę prób i zejść do głębokich ścieżek, to na razie nie będziemy szli. W takim razie pójdziemy pogadać z tym Lordem Harrowmontem, bo ja chcę dla niego wykonywać zadanie.
Przepraszam, masz może chwilkę?
No mam chwilkę.
Wygląda, że nie jesteś stąd.
Tak, można tak powiedzieć.
Och, wspaniale! Od dawna szukam kogoś, kto dobrze zna świat na powierzchni. Nie słyszałaś pewnie o czymś, co nazywają kręgiem.
Chodzi o krąg maginów, jak mniemam.
Od lat próbuję dotrzeć do kogoś z kręgu. Z każdą karawaną posyłam pisma, ale nie dostałam żadnej odpowiedzi. Chciałabym się dowiedzieć, czy przyjęliby mnie na naukę.
Chcesz, żebym ich przekonał? Ale krasnolud chyba z tego co mi wiadomo nie może zostać magiem. No dobra,
Byłoby wspaniale. Na imię mi Dagna, jestem córką Janara z kasty Kowali. Powiedz im, że zaczęłam już czytać tę winterską księgę Forticum Kadab i jest to fascynująca lektura. Wiedziałaś na przykład, że lordowie magistrowie posiadali niegdyś dokumenty genealogiczne każdej ludzkiej rodziny, w której urodziło się uzdolnione magicznie dziecko?
Dobra, jakaś maniaczka.
Zaraz pójdę się spakować. Będę czekać obok zakładu mego ojca.
Ale jeszcze nawet nie podjąłem decyzji, czy ci pomogę, kobieto! Wen zgadza się, świetnie.
Okej. Nieważne. Co tu mamy? Diamentowy zakątek. Padniemy jeszcze do tego skulptorium, bo tam zdobędziemy trochę doświadczenia z tych wiedzy kodeksowej. Więc zaktualizowano zadanie. Świetnie. Nietypowa uczona. No to musimy teraz wrócić się do kręgu maginów i tam spytać się, czy mogliby ją przyjąć na nauki. To będzie taka różnica. Dokumenty rady. Świetnie, zaraz będziemy mieć poziom.
A więc im bliżej powierzchni mieszkasz, tym wyższa jest klasa społeczna, do której należysz. Chyba że żyjesz już na powierzchni.
No nie, odwrotnie, Alisterze.
Czy to możliwe, by nadchodził koniec Orzamaru?
Jakiś stojak nam. I mamy diamentowy młot. Fajna nazwa. Dla młota. Jesteśmy tak. Jesteśmy teraz w okolicach jakby dzielnicy szlachty. Kogo my tu mamy?
Przybywasz do nas w trudnych czasach. Orzammar cierpi z powodu braku.
Fajnie, fajnie to jest zrobione. Jedna z ładniejszych lokacji w grze. Wszystkim duża. Duże jest to miasto. Pani Days. O co chodzi?
To się ciągnie już zbyt długo. To zniewaga dla pamięci króla Endrina.
Dobra, nic na razie, przynajmniej jeszcze od nas nic nie chcesz. Płaskorzeźba, co my tu mamy? Ród Edukanów. Świetnie, czyli tutaj jest chyba to... Gdzieś w pobliżu będzie to miasto. Siła, tak, zdecydowanie do siły musimy wszystko dodać. Ja chcę, żeby założyć tą zbroję mocniejszą.